Witamy bardzo serdecznie. Piękna piłkarska atmosfera, niesamowity widok, pełny stadion w żółto-czerwonych barwach, no i kilkuset kibiców poznańskiego Lecha. Mecz drużyn, które tutaj walczą o Mistrzostwo Polski. Chorten Arena będzie dzisiaj żyła. A witają się Jacek Dąbrowski.
Grzegorz Pilat. 25. kolejka piłkarskiej Ekstraklasy przed nami do końca tego sezonu. Jeszcze 9 meczów, 9 rozstrzygnięć. Kto będzie lepszy? Za Animuszem rozpoczęli goście bardziej wypoczęci, mają więcej sił. To widać, ruszają się nieco żwawiej, ale z drugiej strony Jagiellonia dobrze się broni w tych pierwszych minutach. Trzecia minuta już prawie za nami. Cała drużyna Jagiellonii Białystok ustawiona na linii 16 metra. Obok nich zawodnicy w niebieskich koszulkach, jak to rozegra Kozubal. Już piłka w górze, już dośrodkowanie na dalszy słupek dwóch zawodników. Milić w górę, jeszcze uderzenie! Och, dobrze! Broni to zasłonięty Abramowicz na szczęście. Sławek był tam, gdzie powinien, a uderzał z numerem 22, gdzieś 13-14 metra Murawski. Znowu Kozubal będzie wrzucał w pole karne Jagi. To jest niebezpieczna sytuacja. Napór Lecha Poznań na pole karne Jagiellonii Białystok, ale Jaga broni się dobrze, Jaga broni się mądrze. Ale teraz Kozubal, piłka już w górze, dośrodkowanie w pole karne Jagiellonii Białystok, skacze Milić, jeszcze zamyka tam. O i niebezpiecznie i gol! Z lewej strony Bartosz Salamon uderzał z pierwszej piłki. To ani to strzał, ani to dośrodkowanie, ale odnalazł się w tym gąszczu nóg Ali Golizadeh, Irańczyk w barwach Lecha Poznań, 29-latek strzela swoją czwartą bramkę w tym sezonie.
Ale nie wiem do...
A tymczasem na trybunie Ultra pojawia się przeogromna flaga, taka przeogromna sektorówka właśnie z napisem Ultra w żółto-czerwone pasy pionowe, gruby taki napis czarny Ultra. No właśnie, no gdzie ma być ten napis, jak nie na Ultrze? No właśnie, na Ultrze. Tymczasem fantastycznie to wygląda, fenomenalnie to wygląda oprawa Jagiellonii Białystok. Ta cała wielka sektorówka Ultry zjechała i pod spodem kibice w żółto-czerwonych pelerynach pięknie ułożyli napis Ultra. Umiemy i lubimy tu robić atmosferę i to się zgadza. Tak hasło widnieje pod trybuną Ultra, a kibice fenomenalnie się teraz prezentują. Na pewno będą zdjęcia z tego na www.radiobiałystok.pl.
Teraz przechwyt jest, dobrze, wychodzimy z kontrą. Moutinho, już zagranie na środek do Imaza. Imaz, no tak troszeczkę nie zdążył, ale dobra, mamy ponownie piłkę. Jest Hansen, odwrócił się, trzech zawodników przy nim. Musi pozbyć się piłki do Ebose na własną połowę. Ebose na środku teraz pokazuje, panowie, wchodzimy bliżej. Już zagranie z Moutinho. Moutinho, jest dobrze, Czurlinow biega, to Flach, przepraszam, Flach pole karne, dośrodkowanie i Hansen strzelaj! I gol!
Fantastycznie! Jest wyrównanie! Jest, mamy tę bramkę!
Jesus Imaz!
W 31 minucie tego meczu Jagiellonia remisuje z Lechem Poznań 1-1. A jak to było?
A jak to było? No było zamieszanie, był strzał. Zaraz zobaczmy to jeszcze raz. Krzyczałem strzelaj, strzelaj, bo była dogodna sytuacja.
Tam był na pewno z prawej strony dobre dośrodkowanie do Hansen.
I popatrzmy, Flach zagrał i tutaj Hansen miał świetną sytuację z 8 metrów do strzału, ale no to nie było podanie, to był trochę taki kiks chyba, wydaje się.
A mi się wydaje, że to jednak było podanie. Dobre podanie do Jesusa Imaza. Fakty są takie. 31 minuta meczu. Jagiellonia wyrównuje w dzisiejszym spotkaniu. Strzelcem bramki Jesus Imaz, który zdobywa 14. bramkę w tym sezonie.
Piłka do Czurlinowa w pole karne. Pięknie!
O Jezus Maria!
Ależ pięknie by to było Pululu, ale jeszcze gramy, jeszcze gramy, jeszcze walczy Czurlinow, wybijają piłkarze poznańskiego Lecha. Ależ piękne zagranie Czurlinowa, a złożył się do tej piłki Pululu i trafił słupek. Ależ to byłby gol, ależ to był, ale grajmy jeszcze.
Ależ to byłaby bramka stadiony świata!
Pole karne, strzał, piłka odbita na szczęście od muru, ale wciąż gracze poznańskiego Lecha i teraz szansa i już rozpędza się Czurlinow. Czurlinow ma przed sobą tylko Kozubala, pędzi trzech zawodników obok niego, ale zbliża się do pola karnego, pokazuje mu się Semedo, piłka do Semedo, Semedo w polu karnym strzela!
Akcja! Ależ kontratak Jagiellonii Białystok! Fenomenalna sprawa! 2-1 przy Słonecznej!
Nie wiem, czy nie było tam jeszcze samobuja, bo chyba z linii obrońca poznańskiego Lecha, tak, samobójczą bramkę strzela, ale piękne podanie było tutaj Semedo, no piłka już zmierzała do bramki, jeszcze próbował ją wybić któryś z obrońców Lecha Poznań i mamy gola, mamy gola. 71. minuta, 2-1 prowadzi Jagiellonia.
Bardzo dobre spotkanie zarówno w pierwszej, jak i w drugiej połowie tego meczu. Naprawdę jest co oglądać, naprawdę jest o czym mówić, bo Jagiellonia chorowała w tych ostatnich 3, 4, 5 meczach, powiedzmy, miała chorobę drugiej połowy, chciałbym to tak powiedzieć. No bo w tych drugich połówkach Jagiellończycy prezentowali się słabo, kiepsko, nie najlepiej, nazwijmy to tak, a dzisiaj naprawdę jest ogień, dzisiaj naprawdę jest na co popatrzeć. Jagiellonia rozpędzona, Jagiellonia w ataku, Jagiellonia nie daje sobie tutaj odebrać takiego, no nie to, że jakiegoś wielkiego prowadzenia w tym spotkaniu, prowadzenia gry, ale naprawdę dobrze zorganizowana. 5 minut minęło, panie sędzio, koniec tego meczu, jeszcze czekamy. Pietuszewski wybija piłkę.
Koniec!
Koniec!
Koniec! Co się tutaj dzieje, proszę Państwa? Szału na trybunach, biegają piłkarze rezerwowi, wszyscy ściskają się tutaj.
Nieprawdopodobne!
Trener Adrian Siemieniec wyściskany przez rezerwowych, szaleństwo wielkie, wielka radość, wspaniały mecz, to było wspaniałe piłkarskie widowisko, to co żeśmy tutaj przeżyli, przegrywaliśmy po zasłużonym golu i po zasłużonej przewadze Lecha, ale potem to Jagiellonia odwróciła, a mówiłem, że wygramy.
Ależ ta drużyna ma charakter, ależ ta drużyna walczyła dzisiaj o to, żeby właśnie pokonać tego Lecha i zajmować aktualnie Drugie miejsce w tabeli piłkarskiej Ekstraklasy.
Ściska się teraz Adrian Siemieniec z zawodnikami, ale się cieszy, ależ tutaj pobiegł gdzieś chyba do rodziny swojej, pod trybuny, tak, ściska swoją żonę, <laughs> także to niesamowita sprawa.
Nieprawdopodobne. Dobra, musimy kończyć. Musimy kończyć w tabeli 52 punkty Raków Częstochowa, 51 punktów Jagiellonia Białystok, 50 punktów Lech Poznań, czwarta Pogoń 43 punkty. Ze stadionu przy ulicy Słonecznej z Białegostoku mówili dla Państwa i przeszczęśliwy Grzegorz Pilat.
Szczęśliwy Jacek Dąbrowski.
Do usłyszenia podczas kolejnych domowych spotkań Jagi.